No i okej. Teraz jest tak. Tutaj nie doszło do okolic 40, więc nie ma żadnego wejścia. No i teraz dalej czekamy, aż ten czas się tutaj wydłuży. Gramy tutaj na poziomach 30 minut. Czyli zagrywam, tak? I tutaj 5-minutowy. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Przy godzinówce maksymalnie to jeszcze jest tutaj dość dużo czasu. Gdyby do tego <clears throat> zagrać overbalansu, no to sprawdźmy, jak tutaj się to ma. No nie ma się nijak, nie? Za mało jeszcze, to jest jakieś 20 parę procent przejścia, więc a jeszcze sobie zrobię taką opcję, żeby to było widoczne. Tu i 20, tak? O. Tu, no tak, mamy 70, to damy też 80, tak? Teraz, czyli to jest 0, 0, 8 i to będzie 80. No i mamy też, to tam w okolicach 20 paru procent jest próba jakby no, korekty, bo to cały weekend, więc dzisiaj jest poniedziałek. Więc idziemy dalej, śledzimy, do którego momentu mamy. A jest bardzo fajny układ. Zobaczymy, co się będzie działo. No i standardowe. Aha, jest jeszcze jedna rzecz. To, co tutaj będę chciał zrobić, to... Dobra. Jeżeli mam overbalance, taki znaczący, no na przykład to też jest, o, zrobimy to na większym przedziale. On bardziej wchodzi w taką opcję. Potrzebuję coś takiego. Tutaj jakieś próby były. O co mi chodzi?
Chodzi mi o to, żeby zobaczyć blisko, nawet 80, a tu jest, dobra, 50. Chodzi mi o ustawienie stop lossu. Jak można tutaj maksymalnie, wcześniej miałem na 75. Tego nie zgadnę. Teraz tego nie ruszę. To musi być w praniu, czyli trochę na mniejszych wartościach dzisiaj będziemy grać, jeśli uda się oczywiście. Bo jest widać, że nic tutaj dzisiaj nie było, żadnego zagrania i no i zobaczymy. Ctrl T. O, coś fajnego się dzieje. To wcale nie musi ruszyć, nie? Chodzi o to, że jeśli gdzieś w granicach 40-50 może procentach będzie korekta do tego miejsca, to w tych granicach będziemy się organizować z wejściem do zlecenia sell. No i dobra, zróbmy sobie mniejszy. Zobaczymy, na ilu stop lossach będziemy dzisiaj wisieć. O, gwarancji nie ma, że będzie gra, ale zobaczymy. No jest jakoś tak przyjemnie. A co wyjdzie z tego, to się okaże. Na razie pauza. Coś się dzieje.
Im bliżej 40, tym lepiej. Może będzie powyżej 40. Zobaczymy. Czasami jest tak, że wchodzi kilka zleceń. Nie? Tak wystarczy, że tutaj gdzieś podejdziesz, kliknę na sell. A jak wybiję jeszcze więcej, to gdzieś w okolicach tutaj też zrobię. Dzisiaj mamy 22 lipiec. O, ciśnij. Krótka pauza jeszcze, przytrzymamy. <clears throat> Musiałem zobaczyć w statementach, ale wydaje mi się, że też tutaj gdzieś po 40 wchodziłem do 23%. To jest ta dolna granica tego wejścia. No dobra, zobaczymy. Raz. W tej przestrzeni można wchodzić, ile się chce. To nie jest gridowanie, czy jak tam grillowanie się mówi. To jest strefa, w której... A, właśnie. W której, no i tutaj nad tą strefą 70%. No. Jeśli to będzie nieco wyżej 75, to zrobię linię 75% na skali i tam będę się musiał jakoś odnaleźć, że powyżej 75% będę robić założenia. To jest <clears throat> taka no, bardzo prosta zasada według Gilmore'a. Wchodzę z jeszcze jednym zleceniem, zobaczymy, co się stanie.
No i teraz jeśli mam taką sytuację jak ta, na razie orientacyjnie zrobię to w ten sposób, nie? No i zasięg mam krótko przed. No jakby tutaj podeszło, to byłoby jeszcze lepiej. No i patrzymy. No i teraz tak, kosztem 60 pipsów 6. Moment, już dawno nie grałem. No tak, 60 pipsów ponad. Idziemy na 130. Prawdopodobnie już. Czyli 120 pipsów na minusie, ale może być gdzieś 260, coś takiego. No i pauza. No i na razie mamy tak jak teraz w granicach tam jakichś 30 paru pipsów. No i leci. Znaczy spada.
Będzie gdzieś poniżej 23% w tej skali tutaj. Albo 20. O. W sumie tutaj nie muszę mieć tego. Długa świeca, ale co tutaj to robi, to zobaczymy. No i widać, że podbili. <clears throat> Ale my się tym nie przejmujemy, to jest statystyka, więc założenie było dobre, więc lecimy dalej, nie? Resztę pokażę sytuacja. No i dobra, to jak już przekroczą mnie 50, jest godzina, sesja amerykańska powoli wchodzi. No to już nie będzie tego, co być powinno. No i dalszy zakątek to jest jakieś 80 parę pipsów, czyli 160 na 2. Może się wybronią, zobaczymy, ale no, statystyka pięknie działa tutaj w tej strategii overbalance, więc jak najbardziej Mamy co pokazać. Było pytanie, czy boję się takich sytuacji, gdzie sugeruje się przez wskaźniki ruch. Nie, to nie jest <clears throat> ten moment, żeby sugerować się tym, co się dzieje, mając pod płaszczem overbalance, nie? Zobaczymy. Póki co na razie trzymam. Co się wydarzy, to będzie. No i pauza. Jak widać, że się obroniło. Dziękuję. Obroniło się i jednak gdybym przestawił stopa poniżej 23, to byłoby lipnie. No ale są pewne zasady, to warto je przestrzegać. I overbalance nie jest z poziomu H1 czy 30, tak? Tylko z poziomu M5. To był zakres, powiedzmy, protrendowy. Tutaj było silne powinowactwo do ruchu spadkowego, ale również i cała sytuacja działa się pod silnym naciskiem sprzedających, w związku z tym, o ile... A to, że się nie wyrobiłem w sesji londyńskiej, no to już jest inna sprawa. Amerykańska sesja, teraz to dawno nie grałem, więc nie wiem, jak tutaj mogliby sobie pociągnąć, ale <clears throat> gdyby doszło do 70%, no to trzeba by jeszcze raz przy spadku zobaczyć, która strona byłaby. No wtedy wchodzimy, że tak powiem, przy 50, poniżej 50, nie wyżej, tylko i też na sell, nie? Założenie jest proste, skoro nie wybijają od razu szczytu, no to wtedy przy powrocie, przy sięgnięciu tylko stopa i powrotu i powrocie poniżej 50% łącznie z 50 zlecenie bym ponowił. Na razie jest tak, jak jest, czyli Okolice tam jakieś 20, nawet 50. O, dawno <clears throat> nie patrzyłem na wykres. W związku z tym, no, wszystko mi się wydaje takie bliskie. No dobra, to teraz patrzymy jeszcze tylko chwilę, moment i zobaczymy. Na razie dam pauzę, wyciszę mikrofon. Dzieciaki się bawią, więc... No tu też nic nie jest przesądzone, bo tak powiedziałem, że się wybronili, ale to dalej sytuacja jest, jak to się mówi, w rozrachunku, więc no trzeba dalej się jakoś umacniać w tym, co się widzi. Jeżeli dojdzie do moich tam iluś tam pipsów, 130, tak trochę kręciłem tu, tak? 120 parę, 130, lubię do równego rachunku, tak jakoś. O tutaj 133 i 130 tam jakoś tak będzie, nie? O, 130. Zobaczymy, jeśli dojdzie, to dojdzie. Będzie ok. Nie, no to statystyka zadziałała, tak czy inaczej. No.
No i zakończyło się fajnym wejściem. Ctrl T. No to pokażę tylko, ile zostało. 40, wpłata była 50 euro. 105 jest teraz.
O. Ostatnie 3 miesiące. Chwila, to pozycja. O, w ten sposób będzie. O, tutaj jest pokazana. Teraz widać.